Roblox to wzór matactwa pod dyktando Wall Street i wylęgarnia zwyrodnialców. Zapraszam do analizy szokującego raportu. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać rozwój kanału, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia dalej, dołączenia do Patronite'a i Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Roblox to fenomen wśród platform gamingowo-społecznościowych dwudziestego pierwszego wieku. Ta wirtualna planeta, na której dzieci i nastolatkowie mogą tworzyć własne gry i światy, przyciąga ponad dwieście milionów aktywnych użytkowników miesięcznie. Jednak za imponującą fasadą sukcesu i wzrostu kryją się niepokojące kontrowersje i wyzwania. W ostatnich miesiącach Roblox stał się obiektem poważnych zarzutów ze strony analityków i mediów. Firma Hindenburg Research opublikowała raport przedstawiający dowody na zawyżanie kluczowych statystyk, takich jak dzienna liczba aktywnych użytkowników i godziny zaangażowania. Wskazano również na poważne problemy związane z niewystarczającą moderacją treści i ochroną dzieci przed nieodpowiednimi i niebezpiecznymi materiałami. Te rewelacje stawiają platformę i jej zarząd w trudnym położeniu, rodzą poważne pytania o wiarygodność komunikacji korporacyjnej Roblox i realną skalę jego sukcesu. Co ważniejsze jeszcze, ujawniają zatrważające luki w systemach bezpieczeństwa, które potencjalnie narażają miliony nieletnich użytkowników na nadużycia i traumatyczne doświadczenia. W obliczu tak poważnych zarzutów i dowodów nie można tego tematu zamiatać pod dywan. W tym felietonie podejmę się analizy ciemnej strony Roblox, aby rzucić światło na skalę problemów i pilną potrzebę zmian. Na podstawie faktów z raportów śledczych i opinii ekspertów postaram się z- opisać, powiedzmy, tą zasadność oskarżeń i ocenić adekwatność reakcji spółki. Sprawa wymaga uwagi nie tylko środowiska graczy i inwestorów, ale całej opinii publicznej. Trzeba zastanowić się, czy pogoń platform technologicznych za wzrostem i zyskiem nie odbywa się kosztem bezpieczeństwa i dobrostanu najmłodszych użytkowników i jakie działania naprawcze powinny zostać podjęte, jakich standardów powinno się wymagać od platform pokroju Robloxa. Jak zapewnić, że wirtualne światy pozostają bezpieczną i rozwojową przestrzenią dla dzieci? No to jest temat na pewno trudny, ale kluczowy i na te pytania właśnie trzeba odpowiedzieć, trzeba się z nimi zmierzyć. Chociaż cyfrowa rozrywka i kreatywność mają ogromny potencjał, nigdy nie powinny być stawiane ponad podstawowymi wartościami takimi jak uczciwość, przejrzystość i ochrona najmłodszych.
Jednym z najpoważniejszych zarzutów wobec Roblox są oskarżenia o celowe zawyżenie kluczowych wskaźników, czyli właśnie wspomniany wcześniej D A U i średni czas zaangażowania. Raport pokazuje, że faktyczna skala aktywności na platformie może być nawet o dwadzieścia pięć do nawet czterdziestu dwóch procent niższa niż oficjalnie raportowana. To jest naprawdę duży rozstrzał, co też generuje zupełnie inny obraz tego, jak funkcjonuje Roblox. Według anonimowych informatorów z branży Roblox niewystarczająco uwzględnia w swoich statystykach problem botów, multikont i nieefektywnej deduplikacji użytkowników. Oznacza to, że jedna osoba może być wielokrotnie liczona jako oddzielny aktywny użytkownik, sztucznie zawyżając skalę i tempo wzrostu platformy. Co więcej, Hindenburg kwestionuje wiarygodność publicznie podawanego przez Roblox średniego dziennego czasu zaangażowania na poziomie około dwóch przecinek czterech godziny. Z przeprowadzonych badań wynika, że rzeczywisty czas spędzony przez unikalnego użytkownika to średnio jedynie około dwadzieścia dwie minuty dziennie, czyli sześciokrotnie mniej niż twierdzi spółka, co też generuje chociażby kwestię tego, jak zasadne, jak wysokie byłyby opłaty za, nie wiem, reklamy czy cokolwiek w tym zakresie, co też ma znaczenie dla inwestorów. Te zarzuty stawiają w niekorzystnym świetle całą komunikację korporacyjną Roblox i jej wiarygodność w oczach inwestorów, partnerów biznesowych i opinii publicznej. Jeżeli doniesienia się potwierdzą, będziemy mieć do czynienia nie tylko z zalaniem rynku wątpliwymi statystykami, ale wręcz wprowadzeniem w błąd co do prawdziwej kondycji i perspektyw tej platformy. Problem ten wpisuje się w szerszy kontekst kontrowersji wokół wiarygodności metryk i komunikacji spółek technologicznych. W dobie walki o uwagę inwestorów i presję na ciągły wzrost istnieje pokusa upiększania statystyk i ukrywania niewygodnych faktów. Jednak w dłuższej perspektywie taka strategia nie tylko jest nieetyczna, ale też krótkowzroczna, bo prędzej czy później prawda wychodzi na jaw. Przypadek Roblox powinien być przestrogą dla całej branży technologicznej. Pokazuje, jak ważna jest przejrzystość, odpowiedzialność i uczciwość komunikacji oparta na solidnej metodologii i rzetelnej weryfikacji danych. Inwestorzy, regulatorzy i użytkownicy mają prawo do pełnej prawdy o kondycji platform, z których właśnie korzystają i w które inwestują czas i pieniądze. Dlatego tak ważne jest dogłębne zbadanie zarzutów stawianych Roblox i wyciągnięcie konsekwencji, jeżeli okażą się zasadne. Spółka powinna przedstawić wiarygodne i transparentne wyjaśnienia odnośnie swoich praktyk raportowania statystyk oraz wdrożyć niezbędne mechanizmy weryfikacji audytów. W przeciwnym razie ryzykuje utratę zaufania kluczowych interesariuszy. Ale zarzuty Hindenburga to dopiero wierzchołek góry lodowej, jeżeli chodzi o kontrowersje wokół Roblox. Kolejny niepokojący aspekt dotyczy problemów z moderacją treści i ochroną bezpieczeństwa dzieci na platformie.
Być może jeszcze bardziej niepokojące niż zarzuty o sztuczne zawyżanie danych są doniesienia o nieadekwatności systemów moderacji treści na Roblox i związanych z tym zagrożeniach dla bezpieczeństwa nieletnich użytkowników. Raport Hindenburga ujawnia szokujące przykłady obecności materiałów typu P D F, że tak powiem, bo inaczej tutaj demonetyzacja i w ogóle, i nadużyć wobec dzieci na platformie. Według ustaleń śledztwa Roblox nie radzi sobie z efektywnym filtrowaniem i usuwaniem treści o charakterze P D F-owym, takich jak symulacje aktów seksualnych z udziałem awatarów dzieci czy pornograficzne gadżety dostępne do pobrania. Systemy automatycznego wyszukiwania nieodpowiednich treści działają wybiórczo i z opóźnieniem, co naraża młodych użytkowników na kontakt właśnie z nimi. Równie alarmujący jest opisany proceder swobodnego kontaktowania się dorosłych z dziećmi na platformie w celu ich napastowania lub werbowania do nielegalnych aktywności. Hindenburg przytacza statystyki sugerujące, że nawet kilkaset tysięcy nieletnich użytkowników mogło paść ofiarą nadużyć ze strony dorosłych, często bez skutecznej interwencji ze strony moderatorów Robloxa. Te zatrważające informacje każą zadać pytanie o adekwatność środków i procedur wdrożonych przez Roblox w celu ochrony bezpieczeństwa swoich najmłodszych użytkowników. Czy spółka przeznacza wystarczające zasoby na skuteczną moderację treści i reagowanie na zgłoszone nadużycia? Czy obecne systemy oparte głównie na automatycznych algorytmach są w stanie sprostać wyzwaniom związanym z tak e, ogromną i dynamiczną platformą? Niestety, jak sugeruje raport, Roblox wydaje się przedkładać wzrost i zyski nad inwestycje w bezpieczeństwo. Pomimo rekordowych przychodów wydatki spółki na systemy ochrony dzieci miały spaść w ostatnim czasie. To niepokojący sygnał świadczący o niewłaściwych priorytetach i lekceważeniu realnej skali problemu. Sprawa jest tym bardziej paląca, że Roblox jest platformą skierowaną głównie do dzieci i młodzieży, a przynajmniej najwięcej użytkowników jest z tego przedziału wiekowego, które są szczególnie narażone na nadużycia i mają mniejszą świadomość zagrożeń w sieci. Rodzice powierzają platformie bezpieczeństwo swoich pociech, ufając, że zapewni ona odpowiednie środki ochrony, tymczasem ujawnione fakty podważają to zaufanie. Niektóre materiały już pojawiają się w sieci, gdzie dosłownie w kilku klikach człowiek jest w stanie znaleźć te niepokojące treści. Nie wymaga to zbyt dużego wysiłku. To znaczy, że tam nie ma woli w ogóle tego, by skutecznie przeciwdziałać tak okropnym treściom. Przypadek Roblox unaocznia szerszy problem niedostatecznej moderacji treści i ochrony nieletnich na platformach z materiałami generowanymi przez użytkowników. W dobie galopującego rozwoju mediów społecznościowych zapewnienie bezpiecznej i przyjaznej dzieciom przestrzeni cyfrowej pozostaje ogromnym wyzwaniem technologicznym, prawnym i etycznym.
Afera wokół Robloxa powinna stać się sygnałem alarmowym dla całej branży i skłonić ją do przewartościowania priorytetów, bo chociaż zapewnianie bezpieczeństwa wymaga znaczących inwestycji i ciągłego doskonalenia mechanizmów moderacji, to jest to absolutnie fundamentalny obowiązek platform, szczególnie tych skierowanych do najmłodszych. Żadne względy biznesowe nie powinny być stawiane ponad zdrowiem i dobrostanem dzieci. W obliczu tak poważnych zarzutów kluczowe jest więc uzyskanie klarownych wyjaśnień od Roblox odnośnie skali problemów i konkretnych kroków zaradczych. W reakcji na zarzuty stawiane przez raport Hindenburga, Roblox Corp wystosowała oficjalne oświadczenie, w którym odnosi się do poszczególnych kwestii. Spółka zaprzecza oskarżeniom o celowe zawyżanie statystyk i twierdzi, że jej metodologia liczenia aktywnych użytkowników i czasu zaangażowania jest zgodna z praktykami branżowymi. Jednocześnie Roblox deklaruje zero tolerancji dla treści i zachowań naruszających bezpieczeństwo nieletnich użytkowników. Firma przedstawia swoje dotychczasowe działania w zakresie moderacji, takie jak automatyczne systemy wykrywania nieodpowiednich treści, zespoły manualnie przeglądające zgłoszenia, widać nie do końca właściwie, oraz współpracę z organizacjami na rzecz ochrony dzieci. Spółka zapowiada również dodatkowe inwestycje w poprawę bezpieczeństwa na platformie. Mają one obejmować zwiększenie liczby moderatorów, udoskonalenie algorytmów filtrujących oraz rozbudowę narzędzi kontroli rodzicielskiej. Roblox deklaruje pełne zaangażowanie w zapewnienie dzieciom możliwie najbezpieczniejszego środowiska wirtualnej zabawy i kreatywności. No, do tej pory mieli wszelkie możliwe um, pole do tego, by to już zrobić i widać tego nie zrobili. Więc y, co prawda deklaracje brzmią obiecująco, nie sposób oprzeć się jednak wrażeniu, że są one częściowo wymuszone przez kryzys wizerunkowy i presję opinii publicznej. Trudno ocenić, na ile zapowiadane działania rzeczywiście przełożą się na wymierną poprawę sytuacji, biorąc pod uwagę skalę wyzwań i niedociągnięć przedstawionych w raporcie. Kluczowe więc pytanie to, czy reakcja Roblox Corp jest adekwatna do wagi zarzutów i realnego rozmiaru problemów na platformie. Zapowiedzi zwiększenia nakładów na moderację i bezpieczeństwo brzmią bardzo ogólnikowo i bez konkretów co do wysokości planowanych inwestycji i mierzalnych celów. Zestawiając to z praktykami innych dużych platform z treściami generowanymi przez użytkowników, takich jak YouTube czy Facebook, widać, że kwestie efektywnej moderacji i ochrony nieletnich pozostają olbrzymim wyzwaniem nawet przy znacznie większych nakładach i zespołach. Roblox musi w wiarygodny sposób pokazać, że traktuje problem naprawdę priorytetowo i jest gotów radykalnie e, działać, by odbudować nadszarpnięte zaufanie. Niepokojąca jest też ujawniona dysproporcja pomiędzy dynamicznym rozwojem i zyskami spółki, a relatywnie niewielkimi dotąd wydatkami na poprawę bezpieczeństwa. Wygląda na to, że zarząd nie był skłonny inwestować wystarczająco dużo w te kwestie.
Więc wiarygodność deklaracji spółki osłabia też fakt, że problemy z toksycznymi treściami i niebezpiecznymi interakcjami na platformie są znane od dłuższego czasu, a skuteczne rozwiązania nadal nie zostały wdrożone. Nasuwa więc tutaj się pytanie, że tak naprawdę cokolwiek stanie się na tej platformie dopiero teraz, kiedy już na światło dzienne wyszły tak okropne rzeczy i ten kryzys P R-owy zmusił Robloxa do bardziej zdecydowanych działań. Podsumowując, reakcja Robloxa na zarzuty z raportu jest ważnym krokiem, ale nie rozwiewa wszystkich wątpliwości. Potrzeba konkretnych, proporcjonalnych do skali wyzwań e, działań, a nie tylko uogólnionych deklaracji. Spółka musi postawić bezpieczeństwo najmłodszych użytkowników na pierwszym miejscu i udowodnić to przejrzystymi i mierzalnymi zobowiązaniami. Afera ta jest ważnym przyczynkiem do szerszej dyskusji, jeżeli chodzi o moderację treści i ochronę dzieci w erze platform internetowych, więc tutaj no, trzeba myśleć o tym, jak chronić najmłodszych przed cyfrowym światem pełnym różnych zagrożeń. W świetle tych faktów i analiz nie ulega wątpliwości, że sprawa kontrowersji wokół Robloxa wymaga poważnego potraktowania i wyciągnięcia daleko idących wniosków. Ujawnione problemy ze statystykami i moderacja treści to nie jest odosobniony przypadek, ale symptomatyczne, szersze wyzwanie związane z gwałtownym rozwojem właśnie platform internetowych, społecznościowych, przestrzeni kreatywnym. Przede wszystkim przypadek Roblox unaocznia pilną potrzebę wypracowania i egzekwowania wyższych standardów przejrzystości właśnie i etyki w branży technologicznej. Nie może być zgody na praktyki celowego zawyżania metryk i zalewania rynku wątpliwymi danymi. Inwestorzy i regulatorzy i opinia publiczna tutaj muszą mieć te przejrzyste informacje. I w tym kontekście niezwykle też jest ważna rola organów nadzoru i regulacji. Potrzebne są jasne i restrykcyjne wytyczne dotyczące metodologii mierzenia, tak żeby wszyscy jakby byli mierzeni tą samą miarą, a nie każdy wedle jakichś własnych wytycznych, które po prostu mogą być zaburzone. Ale przejrzystość to jest początek. Równie istotna jest odpowiedzialność platform za to, by chronić przed różnymi zagrożeniami w sieci, zwłaszcza właśnie te osoby, które są na nie najbardziej uwrażliwione, czyli najmłodszych. Nie można przedkładać interesu ponad bezpieczeństwo dzieci. Potrzeba odpowiednich nakładów, potrzeba odpowiedniej moderacji, potrzeba odpowiednich algorytmów, które odfiltrowują treści. Nie można tutaj oczywiście pomijać roli rodziców i opiekunów. Muszą oni zachować czujność, aktywnie monitorować aktywność podopiecznych w sieci, korzystając z dostępnych narzędzi kontroli, ale też po prostu czasami warto się zainteresować, co dzieci robią przy komputerze. Dosłownie jak byłem na Coperniconie, Ostatnio rozmawiałem z ludźmi, którzy byli, wydaje mi się, bardzo odpowiedzialnymi rodzicami w dobie cyfrowych platform, bo sami mówili, że nie grają, ich to nie interesuje, ale ich interesuje ich dziecko, więc dosłownie siadają obok, pytają się, czy mogą usiąść obok i mówią: opowiedz mi, co teraz robisz, czym się interesujesz, w co grasz. I oni sami nie grają, ale interesuje się, e, interesują się tym, czym się interesują ich pociechy. Dzięki temu można porozmawiać o pewnych zagrożeniach, porozmawiać o tym, co jest dobre, co złe. Może niektóre treści są odpowiednie bardziej bądź mniej. Tutaj rola rodziców jest też kluczowa, by być tym przewodnikiem pod kątem takim etycznym po sieci, być może właśnie w ten sposób pomóc im bardziej niż jakiekolwiek narzędzia automatyzujące, powiedzmy, to, czy można mieć do czegoś dostęp, czy nie. Wreszcie potrzebna jest też szersza debata publiczna i etyczna pod kątem rozwoju mediów cyfrowych. Przypadki takie jak właśnie ta afera przypominają, że postęp technologiczny nie może odbywać się kosztem tych podstawowych wartości i trzeba jako społeczeństwo wypracować pewne standardy. Też jest to dzwonek alarmowy, który powinien być potraktowany z najwyższą powagą i spółka musi pilnie wdrożyć głębokie zmiany, udowodnić swoje zaangażowanie w to, że chce faktycznie naprawić swoje błędy. Bo tutaj mamy do czynienia z fundamentalnymi wyzwaniami, dylematami współczesności, czyli pogodzić tą ekspansję wirtualnych światów i platform z troską o najmłodszych. Jak zapewnić innowacyjność i swobodę, a jednocześnie jednak pewne, pewien stopień bezpieczeństwa i właśnie em, trzymać jakichś takich moralnych wytycznych, tak? I tutaj właśnie mamy prze-, też przypadek, w którym ewidentnie własna regulacja i moderacja nie działa. Nie można liczyć na to, że korporacja sama zainwestuje dodatkowe środki, chyba że dostanie po łbie P R-owo, tak? Em, ale no, jak widać, do tej pory Roblox miał wszelkie środki do tego, żeby coś z tym zrobić, yy, zabezpieczyć, powiedzmy, dzieci przed działaniem wiadomo kogo, więc tym samym tutaj no, nie ma co liczyć, że oni sami yy, bez nacisków, yy, powiedzmy, ze strony opinii publicznej yy, zainwestują te dodatkowe środki w to, żeby wyłapywać zwyrodnialców na swojej platformie. Tym samym, skoro oni tego nie zrobią, to albo właśnie opinia publiczna powinna naciskać, organizacje zewnętrzne, rządy muszą wymusić na nich taką zmianę, żeby jedna z najbardziej rewolucyjnych platform kreatywnych była miejscem bezpiecznym i prowadzonym etycznie. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie.
Em, Jeżeli chodzi o linki, to wszystko znajdziecie oczywiście w opisie, e, i dziękuję za jakiekolwiek wsparcie tutaj, e, jakimikolwiek działaniami, nie tylko finansowymi. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.